Moi kochani, bardzo ważna informacja, żebyście nie stracili, żebyście nie płakali, ponieważ 30 czerwca po Clan Warsa wchodzi przerwa techniczna, która wprowadzi dosyć istotne zmiany w przeliczniku na dzikie karty, więc tutaj posłuchajcie, bo stracicie. Najlepiej sobie już dzisiaj, jeżeli macie wild karty jakiegoś common, rare lub epic, wymienić, ponieważ w tej chwili przelicznik mamy, za każdego commona dostaniemy 2, za każdego rzadką 10 i za epicką 50, a po tej zmianie 30 czerwca będziemy teraz za commona dostawać jedną Elite Wild kartę, czyli to będzie ze skrzyń oraz za konwersję kart, jeżeli mamy na 14 poziom. Więc za rzadkie będziemy dostawać tylko 5 elitarnych, czyli tutaj jest o połowę mniej i za epicką będziemy dostawać tylko 20, a wcześniej było 50, więc do 30 czerwca, do tej przerwy technicznej, jeżeli macie jakieś tam karty, myślę, że warto to zmienić, żeby nie stracić i albo ewentualnie nabić sobie jakieś skrzynie, żeby to wszystko, ale za to legendarne i czempiony będziemy dostawać więcej. Do tej pory było, że za legendę dostawaliśmy 200 tych kart, teraz będziemy dostawać 1500, a za czempiona będziemy dostawać 4000, a było 500. Więc taka zmiana tutaj wchodzi, żebyście pamiętali, nie przegapili, szybciutko to dla Was nagrywam. Do tego są poprawki błędów w grze, w ogóle możecie sobie poczytać też o tym. Najważniejszą chyba według mnie tutaj taką jest naprawa, że ewolucja Royal Gianta już nie zabija latających jednostek, bo był tam taki bug, więc to jest już zmienione. No i oczywiście wchodzi też taki szybki balans. Firecracker, pierwsze uderzenie będzie troszeczkę wolniejsze, dosłownie o pół sekundy. Do tego Royal Giant ewolucja, te hit points jego zostaną zwiększone, przepraszam, zmniejszone. I do tego szkieletonki ewolucja z 6 wraca do 8, czyli to, co było jeszcze zanim wyszło w ogóle ta ewolucja. Ale najważniejsza zmiana jest tutaj, w tej konwersji kart, które będziemy dostawać ze skrzyni i wymianie wild card, więc decyzja należy do Was, ale ja Was szybciutko informuję, żeby nie było płaczu, że coś przegapiliście. Trzymajcie się cieplutko, cześć.